Cześć wszystkim, z tej strony Jakub Martewicz, autor komiksowy, twórca takich komiksów jak Henryk Kaydan, Kocia Planeta i Eurydyka. Witajcie na kanale Komiksowa Nawijka, gdzie z właściwą sobie jędrnością nawijamy o komiksach od strony artystycznej, warsztatowej kuchni. I dzisiaj dawno już nic nie było, więc będzie coś bardzo po bożemu, żeby się rozgrzać. Spawn Origins Collection Deluxe Edition Volume cztery. Tak, wiem, niedawno robiłem Volume trzy i dwa i też tak myślałem, że poczekam jeszcze trochę czasu, zanim kupię czwórkę, no ale słuchajcie, pojawiło się promo, sprzedawca na rogu z akcentem namawiał tak trafnie, że trudno mu było się oprzeć, no i łyknąłem to jak świnia trufle. Musiałem z tym iść. On chciał, żebym patrzył. E, więc zrobimy sobie dzisiaj tego bad boya, mimo że zdradzę Wam sekret już na początku tej nawijki, zbyt wiele do powiedzenia na ten temat nie mam, tak z głowy, bo jest to okres Spawna, który jest mi już stosunkowo mało znany. O ile issues jeden do pięćdziesięciu mam w miarę w małym palcu, pięćdziesiąt do siedemdziesiąt pięć, no powiedzmy, że ogarniam, to siedemdziesiąt pięć do stu to jest zdecydowanie ten czas, kiedy przestałem czytać Spawna. Myślę, że podobnie jak wielu innych czytelników wtedy w latach dziewięćdziesiątych, gdzieś tam się to powoli ulatniało, powoli wyfazowywało. McFarlane coraz mniej się udzielał, w zasadzie już nie tuszował. No, był jeszcze Greg Capullo i powiem Wam tak, summa summarum, to ten Greg Capullo mnie przekonał do tego, żeby sobie jeszcze ten wolumen, wolumen łyknąć, bo piątki raczej nie zamierzam brać, no ale przekonamy się, czasami się zdanie zmienia. No niemniej jednak przestrzelmy się przez tą czwórkę, bo czas i pociągi nie czekają na nikogo, jesteśmy ciekawi, co będzie w środku. Ja też dopiero tylko raz sobie luknąłem ee, i tyle. E, no dobra, no to co się u mnie dzieje? Słuchajcie, będą kilka ważnych ogłoszeń parafialnych. Po pierwsze, primo, e, piętnastego lutego w sobotę od dziesiątej do osiemnastej, czyli już jutro, bo ta nawijka ukaże się w piątek czternastego, w walentynki. Tak jak w walentynkowe, no prawie serce układa się, no nie no, chciałem powiedzieć, że układa się to w serce, ale układa się to po prostu w czachę. No dobra, suchar mamy już zamieciony pod dywan, to się wytnie. No ale w każdym razie jutro, w sobotę, piętnastego lutego jestem na komiksowych kurczakach. Henryk Kaydan, Eurydyka, będzie można kupić te oto trzy bad boye. Henryk Kaydan, Kosmiczne Patałachy, dwieście stron stereo i w kolorze nowych przygód Żarłaka, Henryka Kajdana w kosmosie, zupełny palpowy odlot. Niewielu o tym wie, a tymczasem Borem Lasem zupełnie warto się z tym zapoznać, także zobaczcie na tego bad boya. Kolejne numery Henryka Kajdana zebrane, tym razem w kolejny gruby tom po dobrze przyjętym tomie, który się nazywał Postscriptum. Także niech Was nie zwiedzie okładka z patałachami, następny tom Kajdana będzie się nazywał Koniec i będzie zawierał więcej regularnych przygód Henryka. No jak żeby chciało być inaczej. Po drugie, będzie komiks Eurydyka, po niemiecku Eurydyka. <laughs> A tym, i to jest komiks, który zawiera przygody kosmicznych śmiałków, którzy wyruszają w kosmos na przy, przygotować hotel kosmiczny pod przylot pierwszych gości. Słuchajcie, muszę to powiedzieć poważnym tonem, nie wypada żartować, bo treść tutaj jest jak zu-, najzupełniej poważna tego. E, także zachęcam Was, to jest taki one shot, album zawarty sam w sobie, nie ma ani pie-, pierwotnego, ani dalszego ciągu, tylko wszystko zamyka się w jednej całości. E, kto zginie, kto oszaleje, przekonacie się tylko czytając tego Bad Boya. Eurydyka by Moi. Obligatoryjny Pałac Kultury na otwierających stronach i świetna okładka, jak zawsze. Jak zawsze z właściwą sobie skromnością kontynuujemy Shameless Plug. Będzie dostępna również Kocia Planeta, tym razem siedemdziesiąt dwie, jeśli się nie mylę, chyba siedemdziesiąt dwie strony w kolorze, e, z potworami, e, z nawalanką pełną kotów, sta-, ze starodawną, a raczej w starodawnym stylu zrobioną przygodą Jana Banama, który w poszukiwaniu niezwykle cennego minerału, e, jako kosmiczny podróżnik i najemnik udaje się na planetę kotów, no i tam wszystko idzie tits up, bo na planetach pełnych kotów zawsze wszystko idzie tits up. Same koty zresztą lubią spać tits up. E, no i tyle. Także zapraszam Was serdecznie jutro, sobota, piętnastego lutego, w powalentynkowym, spokojnym nastroju. Przywitamy się na Złotych Kurczakach, także see you there! E, tymczasem co jeszcze u mnie? E, zobaczcie na to. Wczoraj skończyłem, znaczy nie skończyłem, jeszcze tuszujemy nadal, ale to jest inking planszy z Henryka Kajdana numer dziewiętnaście. Rzecz wejdzie do mojego nowego tomu pod tytułem Koniec. Tu już rzeczy poważniejsze, trochę nad tym siedzę, bo chcę, żeby jak zawsze było wszystko dopracowane i jeszcze bardziej dopięte na ostatni guzik. Także mam the time of my life teraz tuszując te nowe Kajdany i prawdę mówiąc jestem bardzo podekscytowany tym, kiedy to się ukaże. Słuchajcie, już dawno nie robiłem nawijki i zaraz odlecę z tego skrzypiącego krzesła z wrażenia. E, ten bad boy jest jeszcze do, dosta- do dostania bez ceny minimalnej. Robimy sobie ekscytujące licytacje ostatnio. No i w tym tygodniu jest to The Walking Dead Deluxe numer sto. Robert Kirkman, Charlie Adlard, Dave McCaig i Jakub Martewicz na okładce. Rysunek jedyny w swoim rodzaju, żadnych szablonów nie używam, bo nie mam. <laughs> Nawet jakbym chciał. Więc czysty Martewicz, niepowtarzalny dla kogoś, kto chce, zarysowany jednostronnie blank, z wielkim truposzem, czy raczej może truposzką na okładce. No i do dostania bez ceny minimalnej jest też ten bad boy, także słuchajcie, póki co jedziemy z koksem, zobaczymy, jak to pójdzie. Zainteresowanie widzę jest, więc tutaj bawimy się tymi licytacjami trochę, trochę potrzeba wprowadzić czasami yy, nieco zamieszania. Nie może być wszystko za bardzo stiff, no bo wtedy będziemy wszyscy stiff, a to nie jest dobrze. Także zobaczcie. To jest z kolei strona z, to się nazywa tutaj Untold Space Story, ale tak naprawdę to jest strona z komiksu, który się nazywał Planeta Nieumarłych i który znalazł się w poprzednim tomie z przygodami Henryka Kajdana i Żarłaka, który się nazywał Post Scriptum. Format A trzy, Bristol, yy, ołówek i tusz, korektor, potwory. What's not to like? No dobra, słuchajcie, wszystkie chyba już te plagi mamy za sobą, a zatem możemy z właściwą sobie płynnością przejść do oglądania tego oto wolumenu. Jak ktoś nie widział poprzednich wolumenów, to też są na tej nawijce. Uwaga.
Tak, tak, tak właśnie <laughs> wygląda nocą świat. Bo tak, nocą wygląda ten Spawn również na świecąco. Słuchajcie, tak, sprawdzałem, jak nikt nie widział, jak żona nie widziała, to sprawdzałem, czy na pewno świeci w nocy. Trochę świeci. Prawdopodobnie jak się to gdzieś tam pod lampą postawi albo pod jakimś słońcem, ja nie wiem, jak te farby działają, to przynajmniej w teorii Bayer powinien dać nam odrobinę radości również w nocy. Także całkiem solidne są te pudełka. Propsuję, o. Wygląda to tak, bardzo ładnie, Spawn Volume cztery, wszystkie podobne do siebie jak jedna kropla jesiennego deszczu do drugiej kropli jesiennego deszczu, ale powiem Wam, że solidnie są zrobione te wydania, jeszcze nic mi się nie rozleciało i tyle. Zamówiłem sobie nawet nowy wolumen, osiem w preorderze, dlatego że, pojedziemy sobie po kolei, dlatego że po prostu tam jest ten Whilce Portacio, a ja lubię Whilce'a Portacio i dlatego zamówiłem wolumen osiem. Natomiast przerwę robię w przypadku tych wolumenów tam pięć, sześć, siedem. Nie za bardzo mnie tam ciśnie, żeby cokolwiek zamawiać. To nie są moje ulubione klimaty. Tam jest zbyt wiele już twórców, którzy tam jakiś typu Philip Tan i inni, którzy nie za bardzo moje starcze włosy stawiają na głowie. Ostatnie dwa. No ale zobaczymy, słuchajcie, jak tam mi za trzy miesiące się odwidzi, to, to i może po tamto sięgniemy. E, powiem Wam tak, jak się widziało jeden numer tych spawnów, bo to są, jeżeli tego nie powiedziałem, to nadrabiam i płynnie, i płynnie informuję, że ten spawn zawiera numery siedemdziesiąt sześć do sto, jeszcze się upewnię, czy nie siedemdziesiąt pięć do stu, ale chyba siedemdziesiąt sześć do stu. Tak, Collecting Issues siedemdziesiąt sześć sto, jakby ktoś nie widział. Ym, i wszystko prawie jest narysowane przez, chyba nawet zupełnie wszystko jest narysowane przez Grega Capullo i w teorii zupełnie wszystko jest poinkowane przez Danny'ego Mikiego. Aczkolwiek numer sto jest takim wyjątkiem oficjalnym, tam trochę wchodzi McFarlane na chwilę i w mojej opinii również, gdzie nie, gdzie tutaj ghostuje też McFarlane. Widzę, że po, po rodzaju kreseczek, tak, jestem tak analny, że widzę takie rzeczy, że momentami gdzieś tam Additional Ink, nie tylko w issue sto, robi to od McFarlane, to widać. Chance Wolf może trochę w jego buty wchodzi momentami i to też jest, gdzieś tam tworzy takie wrażenie. Scott Kobayashi zupełnie zioma nie znam, więc nie będę nawet jego komentował. Color Brian Haberlin, Dan Kemp i Haberlin Studios, czyli nie ma już Steve'a Olifa. Yy, także jedźmy. No i o ile tam jeszcze te numery, powiedzmy, no już nie mówię o tych, które tam ciągną do pięćdziesiątki, ale o ile te numery takie pięćdziesiąt do siedemdziesiąt pięć to miały sporo tego McFarlana, jeszcze parę takich paradygmatycznych okładek czy scen, o, o tyle tutaj wszystko mi się już zlewa w jedno. Ale powiem Wam tak, jak sobie tak się zreflektowałem na tym, to sobie pomyślałem, kiedyś tego tak nie dążyłem do tych spawnów już powyżej siedemdziesiątki piątki, ale dzisiaj sobie pomyślałem, Greg Capullo, Danny Miki na tuszu. Powiem Wam tak, coraz bardziej lubię Danny'ego Mikiego z jakiegoś dziwacznego powodu, po prostu pasuje mi to, że to jest tyle detali.
Pasuje mi to obsesyjnie, o, i tutaj jednak mimo wszystko, mimo że to już McFarlana nie ma, to i tak będziemy widzieli te takie fajne obrazki Spawna w wykonaniu Grega, które zawsze coś dają. To jest dowód na to, i tu Capullo trochę moim zdaniem też popełnia takie parę takich kiksów. Zresztą zaraz o Capullo może jeszcze jak nie zapomnę, to sobie powiemy parę takich moich, jeżeli nie wypocin, to impresji. Chodzi bowiem o to, że Capullo jest trochę, trochę prostym rysownikiem. On jest fajny, cool, ale on nie robi więcej niż trzeba. On się tak nie poświęca temu, co robi. To może zabrzmi kontrowersyjnie dla Was, jak go bardzo lubicie z tych Batmanów i nigdy nie myśleliście o tym, ale spróbujcie się zastanowić, jeżeli nie mieliście takiego wrażenia nigdy obserwując pracę Grega Capullo, to sobie tak zwizualizujcie to, co on robił w Batmanie ze Scottem Snyderem i tam te rzeczy, no to nie są jakieś tam wyżyny detalu. Tam jest dużo twarzy, tam to wszystko jest takie zrobione trochę jak to, że tu jedna twarz, tu cała postać, tu profil i jesteśmy aposto ze stroną. Także to wcale nie jest tak, że on tam się gdzieś tam wyjątkowo poci. On się moim zdaniem w karierze już napocił i odcina dzisiaj od tego kupony. Ja to tak widzę, ale to jest taka moja interpretacja tego, co widzę na planszach, a nie jego psychiki, no bo wiadomo, psychologizowanie nigdy nie popłaca, bo nigdy nie widzimy, nie wiemy, co w czyjej głowie siedzi. Jak mi ktoś kiedyś mądry powiedział i generalnie bym się z tym zgodził. Dobra, to co chciałem powiedzieć tak, obserwacja numer trzy albo trzy przecinek osiem, to, to wygląda creepy, ta suknia. A wiecie dlaczego ta suknia wygląda creepy? Ta suknia wygląda creepy dlatego, że w mojej opinii albo tu użyto jakichś zupełnie trefnych referencji, nie tra- bo to wygląda jakby lalka to była, jakby jakaś kurczę, <laughs> jakby jakaś, nie wiem, jakieś tak, no creepy to jest najlepsze słowo, które mi przychodzi do głowy i nie będę drążył tego tematu, ale dlaczego? Raz, że tu anatomia tak super nie działa, ale to jeszcze byśmy wybaczyli. A dwa, że właśnie prawdopodobnie Capullo jechał tutaj trochę z wyobraźni, a w takich przypadkach bardzo warto wziąć sobie fotoreferencję. I albo fotoreferencją była jakaś dziewczynka pięcioletnia w domku dla lalek, albo coś, bo to wygląda bardzo śmiesznie, dorosła kobieta w takiej sukni. I nie działa to, po prostu to nie działa i generalnie przyczyną takich rzeczy, które nie działają w tym stylu jest to, że ktoś robi coś z głowy. To jest bardzo a la Rob Liefeld, który też robi wiele rzeczy z głowy. Zobaczcie sobie garnitury Roba Liefelda na przykład. One są, one, tam się nic nie zgadza, one są zupełnie bez sensu. Widać, że często właśnie rysownicy zamiast sięgnąć po referencję tam, gdzie trzeba, czyli w przypadku ubrań, w przypadku samochodów to robią z reguły, ale ubrania mało kto, ubrania ludzie jadą z głowy, a to jest błąd. Tak samo te wszystkie tam wystroje mieszkań. Warto sobie spojrzeć na prawdziwe, nawet własne mieszkanie. Wiecie, my wszystko widzimy trochę jak planeta Solaris w powieści Stanisława Lema. Tak na osiemdziesiąt procent. Tak jak trochę A I. Zresztą w ogóle analogii między A I a planetą Solaris, słuchajcie, rezerwuję. Jak ktoś kiedyś za pięć lat napisze książkę o tym, to ja będę pierwszy. Jako Jakub Martewicz zgłaszam, że są niesamowite analogie pomiędzy powieścią Solaris Stanisława Lema i tym, w jaki sposób planeta Solaris obrabia różne informacje, a tym, w jaki sposób A I obrabia różne informacje. Jak macie w głowie tę powieść, tę znakomitą, świetną powieść Stanisława Lema, to wiecie, o czym prawdopodobnie mówię.
Ta planeta też próbowała naśladować rzeczywistość trochę w sposób właśnie podobny do tego, co robi dzisiaj A I. Tak trochę krzywo, gdzieś tam palec szósty się wkrada, coś, dłonie nie są tak naprawdę dłońmi, tylko są całkiem gładkie. To wszystko jest takie właśnie trochę ala ta planeta. To jest niesamowite, jakiego Lem miał w niektórych momentach czuja. Zresztą coraz więcej jego pomysłów się, słuchajcie, sprawdza. Na przykład to, że powoli to, takie niesamowite rzeczy, które pisał w książce Pokój na Ziemi. Jest taka niesamowita, świetna, moim zdaniem niedoceniona książka, która się nazywa Pokój na Ziemi. Kontynuacja przygód zawsze na propsie Iona Tichego, no i tam pan Tichy, Weltiszy, e, gdzie oscylując pomiędzy różnymi Scyllą, tam niebezpieczeństwa, a Charybdą szczęścia, jak zawsze ten przeżywa niebezpieczne przygody, ale koncept jest taki, że wyścig zbrojeń odbywa się na Księżycu za pomocą właśnie czegoś, co bym dzisiaj nazwał sztuczną inteligencją w tym takim znaczeniu, które dzisiaj się pojawia jako takie główne. Więc to jest, i to się o tym dzisiaj mówi, że za chwilę będą jakieś samoprogramujące się roboty, jeżeli już ich nie ma, bitewne i tak dalej. To są fascynujące rzeczy. Myślę, że Lem tutaj wydawał się bajkowy wtedy, jak się czytało o tym wyścigu zbrojeń na Księżycu. Być może sam koncept jest trochę z czapy, ale jakże on się staje aktualny dzięki temu, co się dzieje z A I. Słuchajcie, ja jestem pod wrażeniem, wiem, że odpłynąłem trochę, ale chciałbym, żeby, jeżeli ktoś o tym kiedyś napisze, chciałbym, żeby było, że kiedyś Jakub Martewicz o tym powiedział już wcześniej. <laughs> Być może to nic nie daje, ale ku mojej własnej satysfakcji. Stanisława Lema warto czytać, bo to jest pisarz nad pisarze, to jest, słuchajcie, dzisiaj się tak nie pisze. To, że Stanisław Lem nie dostał nigdy Nobla, a dostają go ludzie, którzy naprawdę ani w jednej ćwierci nie mają ćwierci głowy Stanisława Lema, to to jest zupełna jakaś parodia i porażka, no ale taki mamy klimat. No dobra, słuchajcie, zanim tutaj stanę się zwiotczałym mentalnie boomerem narzekającym na to, że deszcz pada, bo są chmury, no to jedziemy dalej ze Spawnem, bo wy tu przyszliście oglądać Spawna, a nie <laughs> słuchać mojego ględzenia. Zobaczcie na ten księżyc, jakże fajne są tu kolorki tego Haberlina, czy ktokolwiek tam nakładał to. No i to tak się sączy, to wszystko wygląda tak samo, no nie będziemy przez to przechodzić, bo to wiecie, to jest jedno podobne do drugiego, ale jak sobie tak myślałem, dlaczego mam to kupować, to po pierwsze inspiracja dla jednak niesamowitej ilości detali, które tutaj wchodzą. No bo to, co jednak Miki tutaj robi wespół zespół z Capullo, to jest niesamowite wizualnie. To nadal jest ten wysoki poziom, może już nie ten najwyższy, ale to nadal jest ten wysoki poziom, który ja pamiętam z tych Spawnów wcześniejszych, więc tu jakby nie ma jakiejś takiej wielkiej wyrwy. Jedyne, co mnie kiedyś odrzucało od tych numerów, to jest to, że nie inkował tutaj sam Todd McFarlane w zasadzie, no ale to dzisiaj mogę sobie na to przymknąć oko, bo Danny Miki coraz bardziej mnie przekonuje właśnie na Capullo. No i też nie ze względu na jakieś wielkie umiejętności warsztatowe, ale przede wszystkim ze względu na to, że, jest, że wygląda to czadowo. No jeżeli efekt jest czadowy, to what's not to like. Ale powiem Wam, że kupiłem ten tom jeszcze w jednym celu. Mianowicie w takim celu, żeby się w ogóle przekonać, bo nigdy tego nie czytałem, Najwyżej jakieś może single issue tu i tam, ale nawet to mało. Nigdy tego nie czytałem i chciałbym się przekonać, w jaki sposób McFarlane utrzymał w ryzach tę serię przez tyle numerów. Bo to jest niesłychane, że słuchajcie, siedemdziesiąt pięć przeszło, setka przeszła, a teraz już jest trzysetny sześćdziesiąty któryś w preorderze, zresztą zamówiłem, no i, i, i Spawn się prawie wcale nie zmienia, także to są też propsy, żeby tak długo ciągnąć serię i myślę, że słuchajcie, gdyby McFarlane wydał tego Spawna dwanaście issues, tyle ile wydawały te wszystkie, no, z całym szacunkiem, Mike'a Turnera uwielbiam, ale to, to jest trochę syndrom tych wszystkich Silvestri, Silvestrich, tych od Witchblade, tych Ascension, Top, Top Cow. Było tego multum w latach dziewięćdziesiątych. W każdym razie chodzi mi o serie, z których się ukazywało, nie wiem, sześć, dwanaście numerów, potem był volume dwa, potem volume trzy i co chwilę od nowa od pierwszego numeru, żeby to się dobrze sprzedawało. No, może akurat tam Witchblade trochę wychodziło, Darkness chyba też, ale wiecie, o co mi chodzi. Było wiele takich przedsięwzięć, które gdzieś tam czezły po kilku, kilkunastu, maks dwudziestu paru numerach. Natomiast McFarlane to przytrzymał przez naprawdę bardzo długi czas i nie eksperymentował za bardzo z innymi seriami, podczas gdy tworzył Spawna. I to dzięki temu tworzy dzisiaj interesującą referencję historyczną, no bo jednak niepodobna zaprzeczyć, że gdzieś tam nawet samo wgryzienie się w sam proces twórczy może być fascynujące tutaj McFarlane'a. Mimo tego całego międlenia, które tak nas czasami odstrasza od tych Spawnów, no bo jest tutaj to wszystko takie w McFarlane'owym sosie przemiędlone, mało kontentu, a dużo gadania, to fakt. Ale samo to, w jaki sposób ta postać się gdzieś tam na przestrzeni lat zmieniała i na, słuchajcie, nawet jak te issues są słabe, e, powiedzmy dla kogoś literacko, no to w ogóle nie jest żadna tam wyższa literatura, ale powiedzmy, nawet jak kogoś nie przekonuje to wszystko od strony fabularnej i nie czeka z napięciem, czy na końcu będzie ślub i wesoły oberek, to jednak z, od pewnego takiego warsztatowego punktu widzenia, z którego my się staramy, fajna okładka, obserwować rzeczy na tej nawijce, to też jest fajne studium przypadku, że można ujechać samodzielną serią, trzymać w ryzach takiego Spawna przez kilkadziesiąt, kilkaset numerów, nie zmieniając za wiele, a przy tym jakoś przetrwać, więc to też trzeba sobie jasno powiedzieć, że McFarlane wykazał się tu dużymi jajętami, yy, obejmując to wszystko i trzymając nad tym pieczę przez tyle numerów, no, gdzieś tam kontrolując te postaci, przecież to się wszystko zaczęło w pewnym momencie rozłazić, tu wszyscy powracają, łącznie z Billym Kincaidem chyba z tego co widzę i tak dalej, więc ciekawy jestem, jak on to pożenił tu fabularnie, jak to się rozwija. Stare Spawny te powiedzmy do numeru setnego to jest też taki trochę vibe, że wszystko zostaje takie samo w każdym numerze, mimo że niby tam rzeczy idą do przodu. To jest trochę tak, jakby się wracało do domu w ciepłych laczkach gdzieś tam i próbowało znowu wejść w te klimaty. Widać, że McFarlane tutaj tworząc Spawna się tak nie spieszył za bardzo, on go chciał, on zresztą mówił o tym w wywiadach, że on go chciał trochę i to trochę, żeby go tak pomasować całą sytuację, żeby się nie spieszyć, żeby się nie spinać, żeby zadbać o to, żeby ugruntować tę historię Spawna. Myślę, że na tyle, na ile McFarlane umie, to zrobił tutaj dobrą robotę.
Nie jest to może, no mówię zwłaszcza o tych wcześniejszych numerach, które dość dobrze znam, nie są to może jakieś tam wyżyny literackie, komiksowe, ale nie są to komiksy złe. Jak się weźmie te najlepsze issues, te, te w których tam McFarlane porusza nieco problemów takich różnych społecznych, jakieś tam, no tak jak tutaj na przykład chyba ten ziomek nawet to jest, tak widzę, że tych dwóch ziomków było już we wcześniejszym dużo numerze, kiedy to mieli, że tak powiem, scysję ze swoim nadużywającym przemocy ojcem. I potem nastąpiły z tego jakieś konsekwencje, które widzę, ciągną się tutaj i nie znam ich, więc nie wiem, co się dalej stanie, ale w każdym razie no, te numery to, to było co czytać, to nie były takie numery gdzieś tam wyciągnięte z tyłka. To były numery dosyć przemyślane, widać, że McFarlane tam się dosyć bawił konwencją, nie, nie były to takie już numery taśmowo rysowane, żeby tylko coś narysować i doprawić teksty. Także bez przesady, nie, nie bądźmy tutaj jednostronni. Oddajmy McFarlane'owi propsy. Tutaj ciekawa rzecz, tu mi się wydaje, że McFarlane trochę tuszował te postacie, jak sobie na to wcześniej patrzyłem. Nie w całości i nie wszystkie, ale wydaje mi się, że śladowe ilości jakichś jego tutaj odruchów zarejestrowałem. No i jak tak sobie jedziemy przez to, to widzicie, że całość jest taka sama, po prostu. Mniej jakby tu, mniej jakby tu, być może to wynika też z tego, że McFarlane tutaj chyba odpuścił zupełnie art i całość przejął Capullo, mniej jakby tu tych spektakularnych spleszy. Jak sobie tak patrzę na to teraz, to te poprzednie, zwłaszcza ten Volume trzy, który zbierał numery pięćdziesiąt jeden, siedemdziesiąt pięć, to on był pełny takich, co chwilę był jakiś dwustronny ten, jakiś Savage Dragon, jakieś czachy, jakiś Malebolgia, a tu zobaczcie, tu jest o wiele bardziej wszystko po bożemu, takie chciałoby się powiedzieć przytłumione, nawet te splesze nie robią już takiego wrażenia jak wcześniej. Owszem, są fajne, są smaczne, są miodne, ale tak czasami jak nawet nie przekartkuję zbyt wielu stron naraz, to odnoszę wrażenie, że gdzieś tam ten spektakl, to, to całe takie, ta cała feria barw i wielu wielkich paneli zanika gdzieś tutaj na koszt takiej fabuły nieco bardziej, yy, nieco bardziej takiej po bożemu chyba prowadzonej już, ale wydaje mi się, że to wynika z faktu, że McFarlane po prostu odpuścił sobie patrzenie na to, co się dzieje. Myślę, że on tam raczej nadzorował dosyć silnie Capullo w tych wcześniejszych numerach. A tutaj widać, że oddał wolną rękę Capullo, a Capullo to jest dziwny artysta, to jest człowiek, który potrafi pocisnąć czadowe rzeczy, ale który moim zdaniem nie wkłada stu procent, tak jakby, mam takie wrażenie, że nie, jakby, zobaczcie, to, tu ja mając jeden dzień roboty, tu się da wykręcić więcej niż pelerynę Spawna, budynki robisz z automatu, nie musisz myśleć, no-brainer, no-brainer, no-brainer. I jedna strona to jest no-brainer. Nic tutaj nie weszło do tej strony, nie? Ale znaczy ładnie to wygląda, ja nie mówię, że nie, ja lubię to, ja nie zrozummy się źle, nie kupowałbym tego wolumenu, tym bardziej, że tu okładkę tuszuje nikt inny jak sam Todd McFarlane. Capullo też świetna, zobaczcie, no to jest właśnie to, czego od Capullo bym oczekiwał.
Natomiast tutaj widzę coraz więcej takich deadline'owych stron. Naprawdę pocisnąć małą postać, to, to wiecie co to jest? To jest pięć procent inspiracji i dziewięćdziesiąt pięć procent fajnej perspiracji i to jest fajn, to jest fajn, to wszystko jest super, natomiast chodzi mi o to, że nie ma już tutaj takich artystycznych, wesołych oberków jak wcześniej. Gdzieś tu idzie wszystko by the numbers. I kto wie, czy właśnie to, że McFarlane wtedy być może nie mógł się już tak bardzo udzielać w Spawnie, nie miało tutaj wpływu. Widziałem to na necie w oryginale, ten art jakoś fuksem znalazłem i to wygląda zupełnie o wiele bardziej impressive, jak się na to patrzy. Tutaj kolory dużo zabijają jednak, tam jest naprawdę dużo cyzelacji tego Mikiego, także trzeba mu oddać propsy. Jezu, jakie sceny dantejskie. Spawn też wygląda tutaj zupełnie inaczej. Capullo zaczął powoli gdzieś tam... Z Capullo się dzieją dwie rzeczy. Z jednej strony się to wszystko jeszcze bardziej dziczeje rysunkowo, ten Spawn jest taki bardziej szczupły, bardziej to wszystko takie jest quasi mangowe, taka manga wytworzona przez A I trochę, która jest taka trochę jednokierunkowa. To, to, to próbuję powiedzieć, że Capullo tutaj tak jakby wyciągnął parę zasad, które sobie ubrdał, że w mandze są i próbował to naśladować, no bo manga nie jest jednorodna. To, a z drugiej strony gdzieś Capullo staje się tutaj momentami bardziej rysownikiem rzemieślniczym, to znaczy widzę tutaj, zauważam, o na przykład tak jak tutaj w przypadku tego Ala Simmonsa, że zarówno twarze, jak i same postaci stają się nieco bardziej w tym stylu, który zobaczymy potem w Batmanie. Bo, czyli z jednej strony jest to taka dychotomia dla mnie, bo z jednej strony są tu szaleńcze pozy i zwłaszcza grymasy twarzy, ale z drugiej strony gdzieniegdzie, jak to odpuszcza Capullowi, o tak jak tutaj, to można widzieć już powoli zalążki tego takiego realistycznego Capullo, którym on zresztą rysownikiem zawsze był. Tylko McFarlane go bardzo dużo tam tonował na swoją stronę i to takie wszystkie maniery takich rysunków cool, a mało anatomicznie powiedzmy tam po bożemu zrobionych, to wszystko są maniery, które Capullo gdzieś tam przejmował od McFarlana. Niemniej jednak tu, i znowu kolejny raz wysuwam tezę, że McFarlane mu już tak bardzo na palce nie patrzył, to tu gdzieś przeziera już ta normalność przez te rysunki Capullo, która tak bardzo się wszystkim spodoba, żeby z takiego, tak bardzo się wszystkim spodoba w tych Batmanach Zacka tego, jak on się nazywa? Zack Snyder? Scott, Scott Snyder. Tak, bo Zack Snyder też, też był kimś Zack Snyder, tylko w tej chwili nie pamiętam. Chyba reżyserem trzystu, ale możecie mnie poprawić. No, w każdym razie fajny panel, żeby z takiego gówna ukręcić taki bicz, to potrzeba McFarlana i jego, no przynajmniej naśladowcy, czyli Mikiego. No tu Miki też daje radę po prostu czystą pracą. Słuchajcie, rzadko kiedy jest tak, żeby ilość przeradzała się w jakość. Jest takie stare marksistowskie powiedzenie komunistycznych starych dziadków, którzy mówią, że ilość się przeradza w jakość. Ale coś w tym jest czasami, momentami. Można to twierdzenie jakoś zastosować i rzeczywiście ilość kreseczek i pracy włożonej tutaj sprawia, że rzeczywiście ten rysunek jest jakiś, jest jakościowy. Gdyby tutaj pizgnąć tylko parę konturów i zrobić to po bożemu, to powiedzielibyśmy, panie, idź pan z tym. Ale że tu jest tyle roboty włożonej w to kreskowanie, to nikt tak nie powie. Nawet to jest interesujące i to jest wielki talent. To jest wielki talent. Zresztą właśnie podobną analogię można zastosować, czy metonimię można zastosować do tego, co McFarlane zrobił z tą serią. No tutaj też, słuchajcie, je-, jednak jakby nie było, jak walniecie na stół dwieście issues, to jakiekolwiek by one nie były, wraca Angela, Jakie trochę analogia do covera numer dziewięć. I, i nawet jeśli te issues są, nie wiem, połowa z nich jest dobra, połowa jest słaba, część jest do dupy i tak dalej, to i tak nawet w takich przypadkach, jak macie dwieście issues z jakiejś tej, albo nawet pięćdziesiąt, to ciężko dyskutować z takim outputem. I, I to jest też pewna lekcja dla nas komiksiarzy. Nawet jak tam to wszystko nie jest do końca może perfekcyjne, to warto jechać z koksem, bo to zawsze coś daje. Nie musisz być zawsze perfekcyjny. Nie chodzi o to, żeby zrobić komiks doskonały, chodzi o to, żeby robić komiksy. Prędzej czy później coś ci dobrego wyjdzie, a jak nie, to sama ta sheer quantity spowoduje, że przynajmniej masz jakiś materiał, masz coś z czym robić. W najgorszym razie masz lessons learned, które możesz wyciągnąć do następnych komiksów. A trochę mówię po sobie, bo ja też kręciłem bardzo długą taką serię, która się nazywała The Terminus Project, w której narysowałem czterdzieści dwa numery po przynajmniej dwadzieścia dwie strony z każdej i z którą nie za bardzo mam co zrobić, ale ona może ujrzy światło dzienne w druku niebawem. Mam na ten temat pewne niecne plany, no ale to się podzielę, jak będzie czas, żeby tutaj nie, nie palić za wiele. Także stay tuned, bo coś się tam będzie od Martewicza działo. O wiele bardziej to jest... O, w starych Spawnach było więcej takich paneli, było więcej tego piekła, było więcej tych demonów, takich, o, Malebolgi, a zauważcie, jak mało tutaj tego widzieliśmy. E, raczej trudno znaleźć coś, na czym tak super zawieszamy oko, także ja to traktuję jako taki epilog, taką klamrę, którą zamykam moją fascynację Spawnem w tej takiej pierwotnej wersji McFarlana i Capullo, no bo dzisiaj już z perspektywy prawie czterystu numerów to powiedzieć o pierwszej setce, że to jest klasyka, to moim zdaniem nie jest przesada. Nie musimy się zamykać tylko w tych pierwszych latach czystego McFarlana. No dobra, słuchajcie, to jeszcze zobaczmy sobie tutaj na końcu, co jest, a jest wiele. Trochę useless są te strony, już to mówiłem, wiem, międle. Fajne, fa-, fajne kolory, podobają mi się takie mieszanki czerwonego z błękitnym. One zawsze działają, fajny Spawn. I to znowu pięć procent pomysłu, dziewięćdziesiąt pięć procent wykonanie. To jest to. Czasami wystarczy odwrotnie. Franka, Frankowi Millerowi wystarczy odwrotnie, ale z dwojga złego McFarlane i Capullo są tutaj jak, jako tacy uczniowie, którzy może nie, nie wpadają tu w swojej, powiedzmy tam jakiejś pracy czy w wypracowaniu na jakąś oryginalną tezę, ale za to wykonanie jest tak doskonałe, tak interesujące, że my to wybaczamy i tak naprawdę interesujemy się tym wykonaniem. I to jest też jakaś lekcja. Jak nie mamy pomysłu, to trzeba iść tam, gdzie nam, że tak powiem, kapie, nie? I McFarlane tak zrobił. On nie był silny w fabule, nie był silny w designie, zawsze był silny skubany, ale nie był silny w anatomii, w takich rzeczach, więc w swoje silne strony poszedł. I to jest rysunek, który w zasadzie każdy by pociągnął, jakby miał odpowiednią ilość czasu. No i właśnie McFarlane ten czas kupował poprzez innych ludzi, no zdolnych na tyle, że oni tutaj mu bez problemu robili lepiej niż on, bazowo, i dawał sobie radę, także świetnie. Tutaj trochę zmarnowane są te strony, bo wolałbym oryginalny art, ale zobaczcie, jak to lepiej wygląda w czerni i bieli, jak to tutaj te szczególiki, jak to te, te ciemne kolory jednak moim zdaniem troszeczkę przyćmiewają ten ogrom pracy, który tutaj też był włożony w to. Także propsy, że zostawili trochę tutaj. Akurat mi się wydaje, że w tym numerze najbardziej działają te czarno-białe spawny. O, zobaczcie, ile tutaj się McFarlane nakreskował. Świetna rzecz. Fajna okładka. Tu okładki były fajne tych spawnów zawsze. Tutaj Capullo miał też inwencję. Także nie ma co narzekać, nie ma co międlić. McFarlane'owi się w pewnym momencie kończyła inwencja, tam gdzieś przy dwudziestym numerze.
E, Frank Miller, Mike Mignola z numeru sto i Art Gallery. Trochę sobie rzućmy okiem, bo to zawsze coś daje. No, to jest inspiracja wielka. Tu wprawdzie jakieś trochę bezużyteczne zbliżenia. Po co to komu? Lepiej by było zeskanować oryginalny art. No ale niemniej jednak dużo tutaj idzie, słuchajcie, wysiłku w to. Wiele idzie wysiłku, żeby to zrobić. To weźcie to, usiądźcie, przekalkujcie, to zobaczycie, ile to tutaj musieli wkładać w to serca. Także no mało, znowu mało pomysłu, raczej koncept, szybki koncept mentalny, taki trochę flashy w stylu lat dziewięćdziesiątych i y, potem wykonanie. Natomiast mało oryginalnego jakiegoś takiego umiejscowania postaci, mało anatomii. No i na tym jechano, no i to, tak, takie były czasy i to też do dzisiaj działa, jak ktoś to dobrze zrobi. Także słuchajcie, trzeba się uczyć od wszystkich i, i sięgać trochę do wszystkiego. No dobra, słuchajcie, jeżeli podobają Wam się moje nawijki, to bardzo proszę zasubskrybujcie, skomentujcie kanał. Zawsze jestem za to wdzięczny, no i to zawsze coś daje. Tymczasem borem lasem. Stay tuned, bądźcie zdrowi. Do zobaczenia jutro na Złotych Kurczakach. O, numer sto, okładka, nie, page one w tuszu McFarlana, super. Mm, I tyle. Ale dojedźmy sobie jeszcze, bo tutaj trochę McFarlana jest na inkingu, ale to fajnie wygląda. Super. To jest inspirujące. Słuchajcie, powiem Wam, bardzo na propsie jest ten, ten komiks. Jest to taka, jest to taki deser po tym takim fajnym daniu McFarlanowo-Capullowym, który mieliśmy w poprzednich wolumenach. Ja propsuję, e, czytajmy Spawna. Ja teraz będę się przedzierał przez maraton, pewnie mi to zajmie wiele, wiele długich księżyców, żeby to zrobić, ale summa summarum jestem zadowolony, jak Bronisław Pawlik w serialu Alternatywy cztery. Trzymajcie się, dzięki, do usłyszenia, do następnej nawijki.